Tarnowskie Góry, wznieś się na wyżyny biznesu. Zdobądź K3. Kadry, komunikacja i klimat inwestycji. Wszystko w jednym miejscu. Województwo śląskie to najkorzystniejszy region do inwestycji w kraju, a świat biznesu Tarnowskich Gór jest w szczytowej formie. Liczby mówią same za siebie. Ponad 7 tysięcy podmiotów gospodarczych, ponad 5 tysięcy osób prowadzących działalność gospodarczą, 1,5 tysiąca spółek, 130 firm z kapitałem zagranicznym. Kluczem są ludzie. Myśląc o mieście, myśl o tych, którzy decydują o jego charakterze. Dziesiątki tysięcy mieszkańców w Tarnowskich Górach, ponad 100 tysięcy w powiecie i miliony w metropolii. To konsumenci i twoi potencjalni pracownicy. Kwalifikacje, motywacja i podejście do pracy są prawdziwym atrybutem regionu. Tutaj biznes toczy się na szeroką skalę. To także zasługa gęstej sieci połączeń komunikacyjnych. Jeden z największych europejskich węzłów kolejowych, największa w kraju stacja rozrządowa pociągów towarowych, lokalizacja na skrzyżowaniu dróg krajowych i szlaków transeuropejskich, bliskość autostrad A4 i A1 oraz Międzynarodowego Portu Lotniczego w Katowicach sprawiają, że tutaj cały świat jest na wyciągnięcie ręki. Dla jednych praca to kilka godzin dziennie, dla innych całe życie. Twórcze otoczenie Tarnowskich Gór sprzyja produktywności. Miasto z prawie 500-letnią tradycją urzeka mieszkańców i turystów zabytkowym centrum, pięknymi parkami oraz terenami zielonymi. Relaks w jednej z licznych kafejek na Starówce, turystyka industrialna na szlaku zabytków techniki, aktywna rekreacja w parku wodnym, czy porcja kultury podczas licznych wydarzeń artystycznych stymulują kreatywność i zapewniają odpowiedni balans pracy i wypoczynku. Inwestorom zapewniamy pewne oparcie we wspinaczce na wyżyny biznesu. Rozwinięty sektor usług okołobiznesowych gwarantuje podporę na poszczególnych etapach procesu inwestycyjnego, a dostępna baza atrakcyjnych terenów umożliwia realizację różnych projektów. Teren produkcyjno-usługowy Bobrowniki. Teren pod usługi publiczne i komercyjne Lasowice. Teren pod usługi publiczne i komercyjne Opatowice. Teren produkcyjno-usługowy Sowice oraz teren produkcyjno-usługowy Obwodnica DK11.
Miliony mieszkańców metropolii, najgęstsza sieć połączeń i unikatowy charakter miasta. To prosta droga na szczyt inwestycji. Tarnowskie Góry, wyżyny biznesu. Zobacz pełen katalog terenów na k3tarnowskiegóry.pl.